Hejka! W tym filmiku przedstawię wam, co będę nagrywała. Na początku chcę wspomnieć, że ta OC to nie Fary, tylko pies. Zmieniłam jej desting, tutaj macie do porównania. Więc tak, biorę kartkę i czytam. Co będę nagrywała? OC Lore, czyli będę nagrywała losy moich OC i te ocki to będą ludzi, magicznych ludzi i kotów, psy magiczne i zwykłe, murder drones. Będę nagrywała również edity. Czasem nagram jakiś odcinek z grania, napiszcie, w co mogę zagrać. Chcę zrobić recenzję, ale nie wojowników, tylko sfory i innych książek. Będę oprócz OC Lore nagrywała śmieszne shortsy z moimi OC. Konkursy będą raz na jakiś czas. Planuję dwa seriale. To by było na tyle. I napiszcie pomysły na filmy. Aha, i będę chciała zrobić kia. Napiszę na poście, kiedy będzie itp. To tyle. Bajo.